A dzisiaj centrum handlowe Auchan, placek z warzywami, babka ziemniaczana, sos pieczarkowy, różne dodatki, ziemniaczki, makarony, tam ryże, surówki, dwanaście złotych, prawie jedenaście trzydzieści dziewięć. Oczywiście w promocji jemy, żeby nie przepłacać, bo skoro bogaci nie przepłacają, to i po co nam przepłacać? No i co tam, ja będę jadł i będę gadać. Dzisiaj byłem na cmentarzu, długo nie byłem u Krzyśka. Wszystko w porządku. Tam przy okazji też do Majora zajadę, pewnie też wszystko w porządku. Póki co to śniegi padały, więc i tak mało by było widać. A dzisiaj trochę była odwilż, więc już coś tam było widać, że wszystko w porządku. No i co jeszcze wam powiem, żeby było ciekawie tego filmu słuchać. No, moim zdaniem dzisiaj słyszałem o aferze z otwartym oknem w domu na Szkolnej siedemnaście Krzyśka Kononowicza. I powiem wam szczerze, że to od razu widać, kto faktycznie Szkolną się przejmował, a kto tak naprawdę się nią nie przejmował i było mu wszystko jedno, co tam się dzieje i tak dalej, nie? Czy pomagał, czy hejtował. No i powiem wam tak, że faktycznie widok na bankomat, na kwiatki. Faktycznie afera z otwartym oknem jest aferą, bowiem to świadczy o tym, jak policja i Miejski Ośrodek Pomocy w Rodzinie się tematem przejmują i opiekują, no. Jak do tego doszło, nie wiem. No ale to wiecie, no. Teraz dom jest teoretycznie pod ich opieką, sami tego chcieli. Bo ja mówiłem, że lepiej, żeby tam był dalej monitoring, żeby domem opiekował się ten, który zrobił tam remont, czyli Sławek z kanału Mleczny Człowiek, który ma monitoring, który to jakoś ogarniał. No i teraz to nikt tam tego nie ogarnia. Dostali klucze, żeby tam nie było jakichś zarzutów, że właśnie ktoś tam chodzi, coś tam zabiera. No i tak to wygląda, państwo z kartonu, że, że się nie opiekują, no. Tak jak przez tyle lat Krzyśkowi skutecznie nie potrafili pomóc, tak nie potrafią się skutecznie tym domem zająć, zaopiekować. I co tam się dzieje, to no wiadomo, no ktoś może powiedzieć, że nie można postawić policjanta. Co pół godziny radiowóz tylko przejeżdża, nie? Może i nie można, ale zamknąć okiennicę, zabezpieczyć. A nawet w takim razie, jak wiadomo, że jest tam jakieś miejsce takie ryzykowne, które przyciąga ludzi, to naprawdę, skoro Sławek był w stanie tam pod jakieś kilka kamer monitoringu To moim zdaniem jedna kamera monitoringu by wystarczyła. Jestem ciekawy, czy oni w ogóle płacą za prąd, za tą posesję, czy tam jest prąd, nie? Czy rury na przykład zakręcili, woda, czy nie zamarza i tak dalej, nie? Także to widzicie, no. Tak to jest, deklaracje, a realna pomoc, urojenia, mitomania, a rzeczywistość. Tak jak chcieli ten pogrzeb organizować i pogrzebać Krzyśka w części dla bezdomnych w Karakulach pod Białymstokiem na cmentarzu miejskim. Jego pomnik na cmentarzu Boboli parafialnym tu na Starosielcach stałby pusty. Tak to niestety państwo z kartonu działa. Jeszcze wam powiem o jednej kwestii, bo chyba o tym nie mówiłem. Dzisiaj też akurat biurowe rzeczy robiłem, więc chwilę sobie posłuchałem stękania jęków. To rzadko się zdarza, bo on często wykasowuje te swoje urojone zwierzenia, zażalenia psychoterapeutyczne do internetu. Żałuje tego, co mówił. Działa pod wpływem emocji, nie? Nie planuje, nie przewiduje konsekwencji swoich działań. Dlatego w życiu nic nie osiągnął, nie? I robi to, co robi, bo każdy inny normalny człowiek przewiduje konsekwencje, rozumie odpowiedzialność za słowo, za czyny. No i zachowuje się jak normalny człowiek, a nie jak nienormalny tam czubek z obsesją. Frajer spod bramki. Nie biegnie do telewizji, nie biegnie po mediach, nie dostaje za to kolejnych wyroków, za pomówienia. Zajmuje się swoim życiem, a nie cudzym, nie? Nie hejtuje z powodu kompleksów, nie zazdrości innym, tylko jakoś w swoim życiu próbuje coś ogarnąć sensownego, żeby mieć swoje, a nie zazdrościć cudzego. Mm. Ja chcę wam powiedzieć, bo faktycznie tam Radek mi dzisiaj mówi, że już chyba z tych donate'ów to się nie da wyżyć, nie? W internecie. <laughs> Ja mówię, no tak. Tym bardziej, że na przykład Łukaszek sam sobie te donate'y wpłaca, nie? I akurat na dzisiejszym lajcie to było widać jak z nut, nie? Że to jest psychopata, który ma obsesję na punkcie internetu, uzależnienia i który akurat pod tym względem to robi takie starannie wyreżyserowane przedstawienia, które mają poprawić jego samopoczucie, jego wizerunek. Więc mm, Każdy, kto prowadził transmisję na żywo, wie, że z donatami, że można samemu sobie wpłacać donaty, publikować je w odpowiednim momencie. Prowizja wynosi tam zero przecinek jedna dziesiąta procent, więc jak on wpłaci na przykład sobie, powiedzmy, nie wiem, pięćset złotych donate'ów czy tysiąc, to prowizja od tego pięć czy dziesięć złotych to nie jest duży wydatek, nie? Ktoś może przy okazji wpłaci prawdziwego donate'a, zachęcony tą lawiną fałszywych donate'ów. A po czym po-, poznać fałszywe donate'y, że on sam sobie wpłaca? One są takie idealne. Tak pasują mu pod tezę, którą aktualnie wygłasza. Ktoś tam mówi, mówi, mówi i nagle jest donate o jakiejś treści, wpłata, z takimi szczegółami tylko, które on może znać, nie? I on mówi, no tak, tak, idealnie trafiłeś w punkt. Ten donate wyraża dokładnie to, co sam chciałbym powiedzieć. No właśnie. I o to chodzi z tym fejkowym człowiekiem, który wszystko to, co prezentuje w internecie, ta fałsz, urojenia, kłamstwa, pomówienia i mitomania. I taka jest prawda, która nas wyzwoli.